Siema. Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Popola Putta. CBŚ się wpierdoliło do nas na chatę i zajebało nam wszystkie te meblościanki. Wyobrażacie sobie, że lecicie do ciepłego kraju i kurwa chorujecie? Przyznać się, czyja to meblościanka? Nie no, zaraz go pewnie wypuszczą, nie? Nie, dobra, wiadomo w ogóle za co jest zawijka, czy nie? <laughs> Za tworzenie historii. Za grupę przestępczą związaną z nielegalnym hazardem i loteriami. No, czyli prawdopodobnie chodzi tylko o to, że próbowali ominąć jakoś kurwa zrobić lukę w prawie, no bo chyba monopol na loterię ma rząd, nie? A oni to omijali w ten sposób, że kupowało się e-booki i wiecie, i e-bookami niby się dało to jakoś tak obejść, że można było tę loterię normalnie zrobić, nie? Lotto pociąga za sznurki. No bardzo możliwe, no wiecie, jakby to jeszcze chodziło, nie chodziło o jakąś dużą kasę, nie? Ale tam pewnie grube miliony się przechodziły przez to. No to wiecie, jak grube miliony mogły iść do państwa, a nie do kurwa kieszeni Labuddy, no to wiadomo, że się za to wezmą. Ale nie wiem, pojebane jest to, że wiecie, że ziomek kurwa pomaga, nie? Tyle rozdaje pieniędzy, on jest taki dobry, kurwa, a i tak go kurwa zawijają, nie? To jest w ogóle mega chore. I dawajcie, lecimy pod areszt i upalamy gruzy pod aresztem dla Kamila, dla Kamila, dla Kamila, co wy na to? Rozdajcie tyle co on, a nie tylko kurwa krytykujecie go, skurwysyny. Policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji od dziś od godzin porannych wykonują czynności na terenie Warszawy i województw małopolskiego, śląskiego, podkarpackiego. Aha, do mnie też się dobrali. Do sprawy dotyczącej grupy przestępczej zajmującej się nielegalnym hazardem oraz loteriami internetowymi. Czyli jednak chodzi kurwa o te loterie, nie?
Mogę potwierdzić, że w dniu dzisiejszym został zatrzymany Kamil L., znany polski influencer. Wraz z nim zostało zatrzymanych 9 innych osób.
Aż 9? No pewnie wszystkie co tam były w tych spółkach, kurwa, w KRS-ach i tak dalej, no co? Jak zatrzymali Buddę, zatrzymali jego dziewczynę, na tą dziewczynę większość chyba rzeczy w ogóle było. No to jeszcze MGP wchodzi i pewno i jacyś współpracownicy tam kurwa zagłębieni, nie? <laughs>
Hotel Warszawa, BMK Buddy, brana właśnie na hol przez CŚB.
CŚB? Nie no, jak CBŚ kurwa już ci zawija samochody i wszystko, no to jest grubo, nie? Ale Budda mówił, że będzie grubo. Budda nawet musiał odejść z hukiem, kurwa. Tak i tak jest grubo u Buddy.
A auta są konfiskowane m.in. też z Gliwic, z MGP w Gliwicach, Portowa Gliwice, CBŚ, Policja i lawety auta wywożą. I teraz mogliśmy przeczytać, że
<laughs> To była grupa Gdzie w Gliwicach suszą? <laughs> Jakie kurwa przekręty, że dorobił się na zmywaku i wypożyczalni, co ty mówisz, idioto, aż tak cię to boli? Zrobi nowy kanał od zmywaka do milionera. Boże, żeby takie coś powstało, błagam.
W każdym razie jest tam zamieszanych parę osób, w tym partnerka Buddy, Budda i między innymi Bandura. A swoją drogą przypominam, że brały w tym udział też takie osoby jak na przykład Oj Wojtek i Sawu.
Aha. Jaki Bandura, co? Bandura jest czyściutki, Bungee. Na pewno nie.
Mówię tutaj o loteriach, więc sprawa
No to od razu cały Fame jest zaangażowany w takim razie też, tak? Bandura jak już robił loterię, w sensie to robiło Fame X Bungie, więc oni byli tylko twarzami tak naprawdę. No to robiło dalej ta babka taka jedna, nie? Was też zatrzymają za kidrop? Ta, no.
w dzisiejszych czasach to już nie są czasy takiej twardej przestępczości, tylko właśnie te wszystkie zorganizowane grupy przestępcze albo większość, to opierają się na tym, że się robi wały na podatkach, więc ja nie mówię tutaj, że to musiała być gangsterka na zasadzie jeździli tam, zbierali haracze i w ogóle kazali kopać ludziom groby w lasach swoimi własnymi rękami. Nie, nie o to chodzi. Teraz właśnie grupy przestępcze prowadzi się w ten sposób, że się robi jakieś wyłudzenia na wacie i tak dalej. Ja nie mówię, że to było tak,
Kurwa, jak się robi wyłudzenia na wacie? Nie rozumiem, kurwa, tego. Jestem chyba na to za głupi. Sprzedajesz fikcyjny towar w kółko, wystawiasz faktury i dostajesz zwrot VAT-u w skrócie. Lewe faktury firmy na firmy zarejestrowane poza Unią Europejską, etc. Nic nie sprzedajesz, że pobierasz zwrot podatku? Katarzyna Paciorek wysłała mi voice message. Właśnie Kasix mi na ten wysłała głosówkę, że pismo z sądu dostanę, nie?
Cześć Popo, mam taki sprawę, że idzie do ciebie, znaczy chcemy ci wysłać pismo z sądu.
Także kurwa GG, nie? Będę z Buddą w jednej celi, kurwa. Czyli Kasix się rozjebała na wszystkich. I na mnie też, jaka miła. Będziesz tutaj zeznawał se, kurwa, w sądzie.
ale samiec alfa między innymi pisze tak. Wśród zatrzymanych Budda, Grażynka, MGP Ekipa, Isamu, Bungie, Detailer, Oj Wojtek.
No nie wiem, to akurat dziwne mi się wydaje. Kochanie, idę do pierdla za oglądanie Buddy.
Szkoda, nie?
Będziesz mi rakiety wysyłać?
Ja będę tam stała pod
Dzięki.
rozróby robić z widzami.
No. No i to jest git.
Zwołam widzów.
<laughs> Ja pierdolę, ten stary jest taki głupi, że to jest chuj.
Jestem tu, jakby co, za drewnianymi kratami, bo siedzę na schodach.
<laughs> Ja pierdolę. Widzowie Buddy jadą odbić go z rąk CBŚP.
Widzowie, udało się go odbić. Tuszol jest już w bezpiecznej miejscówce, schowany. Jesteśmy w bunkrze Bungie.
Kochani, żarty żartami,
Żarty żartami. Tuszol kurwa nielegalnie wędki na lewo sprzedawał. Twitterowcy i Budda.
Także co? 1-0. Ty synu. Ty gnoju jebany. Ty chuju. Przegrałeś. Chuj ci w dupsko. Pierdol się.
To Wychop kontra Budda. Rozluźnienie atmosferki.
Na sztandze 155 kg, kolejna seria. Żarty się już skończyły.
260. Łoku. <laughs> A tak.
Zamknij mordę, kurwa, śmieciu. Ty kurwa,
Ej, dobra, to była ustawka, czy nie w końcu? Ej, ogląda... O kurwa, 5 minut temu, ty. Jak ja chyba trafiłem, kurwa, nie?
Trzy dyszki potrzebuję, kurwa, Damian.
No dobra.
No, nie ma problemu.
Damian.
Do Chorwacji z tymi seniorami.
Mm.
2400 się płaci,
O.
No.
śniadanko, obiad i to wszystko jest autokar, nie?
No. No.
Przez Słowację i 2400.
Z emerytami?
Co ty gadasz?
No.
Bierzcie póki możecie, okazję też. Z emerytami 2400 do Chorwacji.
Myślę, że nie.
Za 10 dni?
Na 10 dni?
Z hotelem.
No.
Tak to pożyje.
<laughs> Dawaj, Damianek, podpiszę się, bo kurde suszy mnie jak...
Podpisz. Ciebie te suszy?
No jak?
Podpisz. Weź 5 dych.
Ale no nie wezmę go niestety. Wiesz dlaczego?
Oho.
Jest zrobione.
To nie szkodzi, wiesz? Bo chodzi o to, że jeżeli on był zalany, to w środku może już wyglądać.
Ta, dobra. Wiem, o co chodzi.
I on, wiesz, dzisiaj działa, a za tydzień może po prostu go zeżreć ta rdza tam.
No. Ta.
Telefonik mi zastaw.
O, <laughs> siemanko.
Z tym telefonem był u mnie wróbel.
No wiem. No wiem. No i sam mnie z nim wysłał.
I był zalany, tak? Tutaj są ślady po ciebie.
Nie, wszystko działa już.
Był zalany.
No, ale ja go już porobiłem.
Dzięki.
I ja mu powiedziałem, że mimo to, że go wysuszy, to jeżeli go w środku nie umyje w izopropanolu i wodzie destylowanej, to tam w końcu tą elektronikę coś zeżre i on padnie, tak?
Mhm.
Prędzej czy później.
Nie, on już działa, wszystko, zobacz sobie.
Działa, ale nie wiesz do kiedy. Tam okej.
I tu, to jest zastaw.
Mnie to nie obchodzi, czy to jest zastaw, czy nie, bo dobrze wiedział, że ja nie przyjmę tego telefonu, nawet dzisiaj był z nim, a wysłał teraz ciebie na głupa.
Ale on mi nie powiedział, że on tu był.
No tym gorzej. Jeszcze z ciebie zrobił głupa.
Ale dla nie, no to ze mnie zrobił wała.
No.
O, ale się wkurwił.
No to kurwa, tak się nie robi.
Nieładnie.
No bardzo nieładnie.
O.
To jest kurwa naprawdę już. Ty, ale jak się można poniżyć do takiego poziomu, że
<laughs> Dobra, on chyba jednak był w chuj świadomy, nie? <laughs> Że idzie z tym telefonem, że
Ty już dzisiaj dwa dziki wypiłeś.
No.
Aha, będziesz latał.
No, cały czas latam.
<laughs> Zajebiste, oni jak nie mają co pić, chce im się pić, to przychodzą do Lombardu po dzika.
To jest właśnie skutki picia wódki.
Oho.
Małe nieporozumienie i jak widać, szarpanina.
A, szarpanina.
No, za dużo kurwa, wiesz, stresu wszystkiego, kurę, dwa, trzy zdania, kurę do tego i...
Ale tamten gorzej skończył.
Dyszkę brałeś za tą grę?
Tak.
11 zł.
Zobacz to. Budda aresztowany, co z nagrodami? Odpowiedzialność za loterię od strony prawnej.
Nie wiemy oczywiście, kto formalnie był właścicielem nagród w loterii, to jest, kto miał przenieść własność na zwycięzców loterii. Jeżeli jednak faktycznie policja zarekwirowała m.in. auta, które miały być nagrodą, można spodziewać się, że w najbliższym czasie do sądu wpłynie wniosek o ogłoszenie upadłości spółki Info Publishing ze względu na brak możliwości wypłaty wygranych. Przy takich kwotach zarząd na pewno nie będzie chciał zwlekać, ryzykując własnym majątkiem.
A to nie tak, że wypłacają depozyt bankowy o wartości nagród i co by nie było, dostaną ludzie kasę? No chyba nie, bo oni wygrali i oni mieli podpisywać później papiery i wiecie, jedni nie chcieli kurwa auta, tylko równowartość tego samochodu, więc nie wiem kurwa, nie wiem jak to działa, nie znam się na prawie. Nie znam się na prawie kurwa, ani na lewie, nie? Cenisz tego łysego zjada, że nawet swoją dziewczynę do pierdla wjechał. No jak miał nie wjechać, jak ona wszystko na nią było, w sensie wszystko. No dużo rzeczy na nią było, nie? Zapraszam na Kicka na mój kanał. Mój kanał Popo. Nie.